Dzień dobry Państwu, Małgorzata Margas, witam Państwa w programie Kętrzyn Flesz. A oto co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu. 25 lat samorządów, Reni Jusis z gwiazdą Festiwalu Ekologicznego, Granica Kętrzyn liderem czwartej ligi. Opowiemy też o zbliżających się wydarzeniach kulturalnych i sportowych. 22 maja w sali widowiskowo-kinowej Kętrzyńskiego Centrum Kultury odbyły się uroczystości z okazji 25-lecia istnienia samorządów terytorialnych. Podczas spotkania uhonorowano osoby zasłużone dla kształtowania się kętrzyńskiej samorządności oraz tych, którzy z lokalnym samorządem są związani najdłużej. Wicemarszałek województwa warmińsko-mazurskiego Wioletta Śląska-Zyśk uhonorowała burmistrza Kętrzyna Krzysztofa Hećmana odznaczeniem Zasłużony dla województwa warmińsko-mazurskiego. Wydarzeniu towarzyszył koncert artystów Polskiej Opery Kameralnej z jej twórcą Kazimierzem Kowalskim na czele.
No, dziękuję za te wyróżnienie. Muszę też powiedzieć szczerze, że ono ma swoją także pewną historię. Te wyróżnienie to jest na wniosek mieszkańców Kętrzyna, to nie był wniosek zarządu ani byłego, ani obecnego. Obecny zarząd tylko wykonał, poprzedni zarząd, nie wiem z jakich powodów, odłożył to na półkę. A więc teraz nowy marszałek może uznał, że czas jest i dobry, i właściwy, 25-lecie i pracy mojej publicznej i samorządu, żeby takie odznaczenie w imieniu Warmii i Mazur mi przedstawić. Mi zawsze są bliskie słowa, które jak mantrę do znudzenia powtarzam za Sorenem Kierkegaardem. Są ordery, które przynoszą zaszczyt ludziom i są ludzie, którzy przynoszą zaszczyt orderom. Dla mnie każdy człowiek jest orderem, jeżeli oddaje swoje życie z pasją, odwagą, mądrością sprawie publicznej. Dlatego też mam zawsze dystans do odznaczeń. Niemniej jednak na każde i każdy z nas szanuję przez wzgląd na i zarząd województwa, i tych, którzy zostali przede mną odznaczeni i w mieście Kętrzyn, i w naszym powiecie, ale i w całym województwie. Jest to dla mnie duże zobowiązanie.
23 maja w Kętrzyńskim Amfiteatrze odbyła się 12. edycja Festiwalu Ekologicznego Czysty Powiat. Na scenie wystąpili artyści z powiatu kętrzyńskiego oraz regionów partnerskich. Celem była szeroko pojęta promocja ekologii za pomocą piosenek, tańców czy prac plastycznych. Z okazji 70-lecia Zespołu Szkół Ogólnokształcących dookoła miejskiego jeziorka przebiegła sztafeta pokoleń. Gwiazdą imprezy była Reni Jusis.
Odejdę, jak prosiłeś. Nie zostanie po mnie ślad.
O, nim ulotnię się, obejmij mnie mocno tak. Ostatni raz, czasu coraz mniej. Zaraz stanie dzień, gdy zbudzi się świat. Już nie będzie nas.
24 maja na stadionie przy ulicy Bydgoskiej w meczu 26. kolejki czwartej Ligi Piłki Nożnej Granica Kętrzyn podejmowała Zatokę Braniewo. Mimo znacznej przewagi braniewskiej drużyny po trudnym meczu wygrała jednak Granica wynikiem 1-0. Bramkę dla naszej drużyny zdobył w 63. minucie strzałem głową Mateusz Lachowski. Dzięki temu Granica utrzymuje się na pozycji lidera ligowej tabeli.
Spotkanie niezwykle trudne. Było widać, no, strasznie przetrzebieni jesteśmy kontuzjami, wyjazdami żołnierzy na poligony i ciężko było tą drużynę dzisiaj poskładać i część zawodników też właściwie nie powinna wystąpić, no ale wyszliśmy, walczyliśmy, no naprawdę dzisiaj poprzeczka była zawieszona wysoko. Drużyna z Braniewa, no to czołówka ligi na wiosnę bardzo dobrze spisująca się. Pewnie z przebiegu spotkania można powiedzieć, że nawet nie zasłużyliśmy na to zwycięstwo, no ale chwała chłopakom, że wydarliśmy to tak, bo tak to trzeba nazwać. No wydarliśmy to zwycięstwo i te 3 punkty są niezwykle ważne, no i mogą się okazać bezcenne.
24 maja w Bałtyckim Centrum Bilardowym rozegrano szóstą kolejkę polskiej drugiej ligi bilardowej. MKS Mosir 2 Kętrzyn podejmował sąsiada z Zamiedzy SKB Mrągowo. Kętrzynianie pokazali zdecydowanie swoją wyższość, wygrywając ostatecznie całe spotkanie wynikiem 5-1. Niestety takim samym stosunkiem na wyjeździe przegrała nasza pierwszoligowa drużyna, ulegając drużynie PRB Tor Alinone Mikołów. 30 maja odbędzie się kolejna edycja żeglarskich kaperaliów. Od godziny 10:30 na jeziorku rozegrane zostaną regaty kajakowe, żeglarskie i rowerów wodnych. Natomiast od godziny 14 w amfiteatrze odbędzie się część artystyczna. Gwiazdą imprezy będzie obchodzący 30-lecie zespół Zejman i Garkumpel. Również 30 maja w zamkowej siedzibie Miejskiej Biblioteki Publicznej odbędzie się Noc Bibliotek. 31 maja o godzinie 13 w amfiteatrze odbędą się Warmińsko-Mazurskie Dni Rodziny. 1 czerwca w amfiteatrze o godzinie 11 rozpocznie się całodniowy piknik z okazji Dnia Dziecka. Wstęp na wszystkie wydarzenia jest bezpłatny.
12 czerwca o godzinie 20:30 w amfiteatrze wystąpi Doda. Wstęp 40 zł. Bilety do nabycia w kasie Kina Gwiazda codziennie w godzinach 14-21, a dochód z tej imprezy zostanie przekazany na rzecz warsztatu terapii zajęciowej. Kętrzyńskie Centrum Kultury zaprasza zespoły muzyczne do udziału w ogólnopolskim przeglądzie zespołów rockowych Konfrontacje. Szczegółowe informacje na ten temat można znaleźć na stronie internetowej Kętrzyńskiego Centrum Kultury. Atrakcji z okazji Dnia Dziecka nie zabraknie również w pobliskiej Mazurolandii. W dniach 1-7 czerwca odbędzie się tam Tydzień Dziecka. Szczegółowe informacje można znaleźć na stronie internetowej Mazurolandii. Kętrzyńskie Centrum Kultury zaprasza na najbliższe seanse w kinie Gwiazda. W repertuarze na ten tydzień można znaleźć takie tytuły jak Rechotek, Wiek Adeline oraz Mad Max na drodze gniewu. Szczegółowe informacje o cenach biletów i seansach można znaleźć na stronie internetowej kina. 31 maja o godzinie 10:30 na kortach miejskich przy ulicy Szpitalnej odbędzie się tenisowy Dzień Dziecka. 1 czerwca o godzinie 12 w Bałtyckim Centrum Bilardowym przy ulicy Moniuszki odbędzie się z okazji Dnia Dziecka turniej bilardowy. Jeszcze do 1 czerwca na terenie Kętrzyna potrwa cykl wydarzeń w ramach 7. Europejskiego Tygodnia Sportu dla Wszystkich i 21. Sportowego Turnieju Miast i Gmin. Szczegółowy kalendarz można znaleźć na stronie internetowej Urzędu Miasta. To wszystko, co na dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Małgorzata Margas, dziękuję serdecznie za uwagę.